Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Wróciłem z urlopu, z Bieszczad i postanowiłem się zaraz po powrocie wybrać w nasze pomorskie lasy, zobaczyć, czy dalej tu rosną borowiki i czy będzie ich więcej niż w tamtych lasach. A na sam początek znalazłem już jednego, zaraz wam pokażę. Tego pięknego borowika, którego udało mi się znaleźć. Piękny, młodziutki. Zobaczymy, czy więcej będzie takich. Więc zapraszam na film i ruszamy z grzybobraniem. I tu udało mi się znaleźć pierwszy owocnik pięknego borowika. Mam nadzieję, że okaże się niezaczerwiony, bo w Bieszczadach było dużo zaczerwionych. Nie było zbytnio co z nich wybrać. Ale ten jest piękniusi, lekko wyżarty przez ślimaka, niewybarwiony, bo ukryty pod liściami. Tu w zasadzie kryje się drugi. O, ale już zobaczcie. Strzępy. Tu kawałek dalej mamy trzeciego. Młodzieniaszek piękny. Czyli widać, że są borowiczki i są ślimaki. W Bieszczadach ich nie było. Tutaj są. Trzeba się z tym pogodzić. W Bieszczadach nie było komarów. W Pomorskim też jest ich pełno. Czy jest ich pełno, nie też. Czyli znaleźliśmy trzy sztuki. Dwie zdatne do spożycia, jedna nie. I tym sposobem możemy szukać dalej. I tu mamy kolejny młody owocnik. Ten w ogóle nie jest wybarwiony. Nie przypomina borowika. Jest bielutki, młodziutki. Tamte owocniki nie były robaczywe, więc już warto zbierać, szukać, bo na pewno będzie można je spokojnie sobie przygotować do spożycia. I szukamy kolejnych. O, w miejscu, gdzie znajdowałem zawsze koźlarze czerwone, takiego borowika udało mi się znaleźć. Patrzcie, jaki wielki, gigantyczny.
Sprawdzimy, czy jest robaczywy. Zdrowy owocnik. Weźmiemy go na suszenie. Powinien być piękny, zdrowy i aromatyczny. I będziemy szukać kolejnych owocników. Więc ruszamy dalej. Tu na mojej drodze stanął, zobaczcie, kolejny młodzieniaszek. Piękniusi borowik. Borowik szlachetny. Także niewybarwiony. Musiał ledwo przed chwilą, niedawno wyjść spod liści. Ciekawe, czy tu będą kolejne. Zaraz sprawdzimy. O, zobaczcie, jaki piękny tu musiał rosnąć. Ale już widać kapelusz zniszczony. Do tego podziurawiony. Już i ślimaki, i robaki miały go w swojej robocie. Ale przejrzymy tutaj trochę terenu. Może w tym pięknym polbuckim lesie pojawią nam się gdzieś borowiki sosnowe. Więc ruszamy na poszukiwania. Tu też rósł borowik, ale już go namierzyło coś i go pożarło. Dobrze, szukamy, moi drodzy. O, może niewiele, ale jak na razie dwa borowiki sosnowe udało mi się znaleźć. I tu będziemy mieli drugi owocnik. Może jeszcze jakieś się gdzieś ukrywają. Na razie mamy dwie sztuki. Jeszcze się tu rozejrzę. No, jeszcze trzeciego udało się znaleźć. Jakieś lejkowce. Fajnie wyglądają. Lejkowiec dęty. Prawdopodobnie.
Piękne owocniki. Tu mam miejsce, gdzie jest ich pełno. Podobno są bardzo smaczne do pierogów. Ale my ruszymy dalej. Oczyszczę te trzy borowiki, które udało mi się znaleźć i ruszamy. Ruszamy w inną stronę. W dalszą część lasu. Więc się zbieramy i idziemy. Ruszajcie razem ze mną. Prawie w tym samym miejscu udało mi się znaleźć borowiki sosnowe. Malutkie, ale już wyżarte. Tego już nie ruszam. Niech tu sobie zostanie. Ale tu kawałek dalej widzę już piękny owocnik. Ślimaki trochę zdążyły go załatwić, ale dla mnie jeszcze coś zostało. Trochę obżarty, ale tak piękny. Podejrzewam, że będzie smaczny i że nie będzie robaczywy. Szukamy dalej. Tu kolejne borowiczki. Zobaczcie. Ślimak już się brał za nie. Dlatego małych nie zostawię. Tam, gdzie byłem na sosnowych, znalazłem kilka malutkich, ale tamte zostawiłem. Bo były tak małe, o, tak jak ten. Zobaczcie. I tego też tu zostawię. Przykryję go lekko. Niech sobie rośnie. A te dwa malutkie zabiorę. Podejrzewam, że ślimaki tak by je pożarły. A ten jeden niech zostanie. I szukamy dalej. I moi drodzy, zbieramy. Mamy jednego borowiczka małego. Tu mamy większego. Dwa. Powiem wam, że ślimaki tu ich nie oszczędziły. Tu rósł jeden, tu rósł następny, tu rośnie kolejny, tu kolejny.
Tu już spadnięty kapelusz. Tu kolejny. Tu kolejny rósł. Wyczyściły je totalnie. Muszę uważać, jak stąpam, żeby nie podeptać tych młodych. O, ten też, ale tego im zabiorę. Bo widać, że nie jest robaczywy, tylko obżarty przez nie. Zobaczymy, co tu jeszcze. O, zobaczcie. Tu rośnie kolejny. Podejrzewam, że też go już dzisiaj opanują. Widać sporo młodych borowików. Na pewno tu w kolbuckim lesie nie naszukamy ciekawych owocników, bo one nie pozostawią ich w normalnym stanie. Zobaczcie, tu był kolejny młody. Tego zabiorę. Korzonek ładny. Ja korzonki też sobie smażę z czosnkiem. Bardzo pyszne. Zaraz się nie będę wszystkiego nagrywał. Zaraz się rozejrzę tutaj i zobaczę, co jeszcze uda mi się trafić zdatnego do zabrania. Tak jak widzicie, na mchach one sobie potrafią zrobić niezłą ucztę. Prawie nic po sobie nie zostawiają. Ale w liściach im to słabiej idzie, więc jeszcze przeszukamy część tego terenu tutaj i zobaczymy, czy jeszcze coś znajdziemy. Więc żeby nie przedłużać, ruszamy dalej w las. A tego zobaczcie. Tu prawie ślimak go nie zauważył. Jaki bambaryłek. Aż ciężko go usunąć. O, wyszedł. Taki trochę zdeformowany. Ale takie są też piękne. Różnią się od innych.
Tu też rósł ładny, zobaczcie. Nawet dwa rosły. O, tu też coś, jakiś borowik rósł. Zostały po nim też tylko kawałki korzonka. Ja się tu przejdę jeszcze. Zobaczę, czy coś tu uda się znaleźć. Oprócz tych, co znalazłem. Tam też rósł. Wszystko pożarte. Dobrze, szukamy dalej. O, tu też był ładny borowik, zobaczcie. Szukamy, może znajdziemy jeszcze jakieś całe owocniki. A tu znalazłem koźlarza, babkę. Tam dalej też coś świtało. O, tu rósł borowik, a tu muchomor. Dobra, kolejnych nie widać. O, tu też rósł borowik, zobaczcie. No, już ten czas, gdzie się pełne kosze zbierało. Przynajmniej takie jak ja mam. Wilgachne. To się raczej nie uda zebrać. Ale i tak warto jeszcze szukać. Idziemy dalej. O, i w tym samym miejscu co zwykle. Taki mały sukces. Ale nie. Jest robaczywy, jest obżarty za mocno. A tych dwóch nawet tu nie widziałem. Ten jeden się nada, a z drugiego i tak już nie ma co zbierać, więc weźmiemy tylko ten jeden owocnik borowika. I przyjdzie nam iść dalej, bo więcej tu nie nazbieramy. O, tu taki kawałek też jest <laughs> borowika. Widzicie sami, moi kochani, same strzępy.
Jakby to wszystko nie było obżarte, co dzisiaj znalazłem, to podejrzewam, że ten mój koszyk bym nazbierał cały. Ale trudno. Jeszcze mam dwa miejsca do sprawdzenia i wtedy będzie już wiadomo, czy jest coś więcej i czy jest coś całego. Więc ruszamy dalej w las. Moi drodzy, na dzisiaj kończymy te grzybobranie. Udało się znaleźć dosyć sporo borowików. To nie moja wina, że one są w takim stanie. Koszyka swojego nie będę <laughs> pokazywał, bo po pierwsze jest za duży, a po drugie nie jest pełny. A są w nim borowiki w większości obżarte przez ślimaki. No i cóż, na koniec chciałbym Was zachęcić do subskrybowania, lajkowania, udostępniania mojego kanału. Może komuś jeszcze się spodoba. I cóż, pozdrawiam serdecznie, miłego tygodnia, życzę dobrego tygodnia, pozdrawiam, cześć.